Z tej strony Codziennie Lepszy, a to jest kolejny odcinek Daily trzysta sześćdziesiąt i dzisiaj będziemy rozmawiać na temat odpoczynku, bo mamy taki okres właśnie świąteczny, wiele osób mówi, że potrzebuje odpocząć i wiele osób tak naprawdę po tym okresie świąteczno-noworocznym powie, że nie odpoczęło, nie wypoczęło i dalej są przymuleni, a nawet niektórzy jeszcze bardziej zamuleni niż byli wcześniej. A to dlatego, że nie bardzo rozumieją, dlaczego w ogóle jest im potrzebny ten odpoczynek, z jakiego powodu potrzebują odpocząć i w jaki sposób to zrobić, żeby rzeczywiście odpocząć, a nie tylko poleżeć albo pospać dłużej. Ym, najczęściej odpoczynek kojarzy nam się z czymś takim jak leżenie i nic nie robienie albo po prostu sen. I o ile sen jest tak naprawdę taką uniwersalną formą odpoczynku i lekiem na wszystko, e, i na dobrą sprawę obojętnie z jakiego powodu potrzebujesz odpocząć, to sen zazwyczaj będzie dość dobrą formą odpoczynku. O tyle leżenie, oglądanie seriali i tak dalej niekoniecznie jest to najlepszą formą, bo niekoniecznie potrzebujesz odpoczywać w taki sposób, no bo zaraz się temu dokładnie przyjrzymy dlaczego. Pierwszą taką formą właśnie odpoczynku jest odpoczynek fizyczny. I ten odpoczynek jest nam potrzebny wtedy, kiedy jesteśmy zmęczeni fizycznie. Od zarania dziejów było tak, że ludzie dużo więcej się przemieszczali, byli bardzo aktywni fizycznie, robili różne rzeczy właśnie fizycznie, pracowali fizycznie, dużo chodzili i tak dalej, byli po prostu aktywni. Wobec czego naturalną i logiczną sprawą było to, że tak jak na przykład różne zwierzęta, które polują i tak dalej, później się wylegują gdzieś tam, żeby odpocząć, żeby dać ciału się zregenerować, tak człowiek, który polował albo który po prostu pracował fizycznie, męczył się, pocił i tak dalej, potrzebował po prostu poleżeć i odpocząć. I to jest wszystko spoko, ale w dzisiejszych czasach, jeżeli twoja praca nie jest pracą fizyczną, tylko polega na tym, że siedzisz przy biurku, to powiedz mi, gdzie ty się masz zmęczyć, żeby potrzebować leżeć i odpoczywać w ten sposób. To nie jest najlepszy sposób na odpoczynek, ponieważ twoje ciało nie potrzebuje odpoczynku, bo ty się nie zmęczyłeś, bo nie miałeś gdzie się zmęczyć. Bo nie ma, nie da się zmęczyć w sposób fizyczny siedzeniem. Możesz być zmęczony, ale nie jesteś zmęczony fizycznie, tylko umysłowo. A do tego zaraz przejdziemy. Czyli w momencie, kiedy twoja praca polega na tym, że większość czasu siedzisz, albo nie pracujesz ciężko fizycznie, nie pracujesz na nogach i tak dalej, to ty nie potrzebujesz po prostu odpoczynku fizycznego. No chyba że miałeś bardzo intensywny dzień, w którym byłeś cały dzień na nogach, albo pojechałeś w góry, zrobiłeś więcej kroków, pięć razy więcej niż zwykle, albo na przykład uprawiasz sport i miałeś ciężki trening, albo w ogóle zacząłeś uprawiać sport, a nie robiłeś tego wcześniej i tak dalej, no to wtedy rzeczywiście potrzebujesz, jesteś zmęczony fizycznie i potrzebujesz poleżeć, żeby dać mięśniom się zregenerować, mięśniom, stawom, organizmowi i tak dalej. Natomiast w przypadku większości z nas, my tego ruchu mamy na tyle mało, bo, bo spędzamy większość czasu siedząc, później dojeżdżamy do pracy, z pracy też siedzimy wtedy, bardzo często wykonujemy bardzo małą ilość kroków, wszystko zamawiamy online i tak naprawdę nasze ciało właśnie nie ma gdzie się zmęczyć. Więc nam jest potrzebny inny rodzaj odpoczynku, a więc odpoczynek mentalny albo odpoczynek psychiczny. W momencie, kiedy dużo myślisz i twoja praca polega na myśleniu, Czy jest to praca umysłowa, w której rozmawiasz, analizujesz jakieś rzeczy, tworzysz coś, wykonujesz jakieś elementy umysłowej pracy, biurowej na przykład, no to potrzebujesz odpoczynku umysłowego, bo to nie twoje ciało jest zmęczone, tylko zmęczony jest twój umysł. A kiedy zmęczony jest umysł, to najlepszą formą odpoczynku jest ruch, aktywność fizyczna. I niekoniecznie musi to być od razu sport, ale może to być na przykład spacer i zajęcie głowy czymś lekkim, czymś innym yy, i coś lekkiego, coś lekkiego i coś innego to nie znaczy przeglądanie mediów społecznościowych i przyjmowanie kolejnych informacji, wyłapywanie kolejnych sygnałów, bodźców i tak dalej, bo to nie do końca będzie sprzyjało temu, że twoja głowa odpocznie. Twoja głowa odpocznie wtedy, kiedy troszeczkę się wyciszysz, kiedy się poruszasz, kiedy zmienisz w ogóle ten kontekst, bo jeżeli ty przez osiem, dziesięć, dwanaście godzin w ciągu dnia siedzisz i twój umysł jest zmęczony przetwarzaniem informacji, to w momencie, kiedy ty wyjdziesz na spacer, na świeże powietrze, dostaniesz trochę tlenu, troszkę się poruszasz, pobudzisz krążenie, to wtedy właśnie odpoczywa twój umysł. I wtedy rzeczywiście stajesz się bardziej świeży, a nie wtedy, kiedy będziesz leżał na kanapie, bo leżenie na kanapie jest już, jak wiemy, dobre wtedy, kiedy jesteś zmęczony fizycznie, kiedy twoje ciało prosi o odpoczynek, a nie kiedy o odpoczynek prosi głowa. Dobra, mamy jeszcze coś takiego jak odpoczynek społeczny. To jest odpoczynek z takiego powodu, kiedy jesteś przebodźcowany społecznie, czyli kiedy spotykasz każdego dnia bardzo wiele osób, rozmawiasz z wieloma osobami, na przykład handlowcy, osoby, które pracują w obsłudze klienta, różne osoby, które pracują na infoliniach, call center i tak dalej, osoby, które wykonują dziesiątki, setki rozmów codziennie, odpisują na maile, słuchają jakichś skarg, zażaleń, kłótni, różnych innych rzeczy, czy obsługują klientów, co chwilę zmienia ci się twarz, przychodzi nowy, nowy człowiek, ty z nim rozmawiasz, przekonujesz go do czegoś i tak dalej. Wtedy jesteś tak przebodźcowany, że potrzebujesz odpoczynku społecznego. I odpoczynek społeczny to jest pewnego rodzaju izolacja, czyli pobycie po prostu w samotności. Może Ci w tym pomóc medytacja, która jest właśnie świetnym sposobem na odizolowanie się od wszelkich bodźców, ale najlepiej po prostu pobyć chwilę samemu. Można to oczywiście połączyć z tym, żeby zrobić sobie krótką drzemkę, żeby po prostu poleżeć, ale uwaga, jeżeli pracujesz z ludźmi i jesteś przemęczony społecznie, to znowu przeglądanie mediów społecznościowych, uwaga, nie będzie najlepszym sposobem na to, bo jeżeli będziesz cały czas widział rolki, w których ludzie do ciebie gadają, a ty jesteś zmęczony gadaniem z ludźmi, no to nie odpoczniesz. Więc najlepiej odstaw ten telefon, odłóż te media społecznościowe, odizoluj się na chwilę, idź na spacer albo pobądź chwilę na świeżym powietrzu, poprzebywaj na przykład, jeżeli masz możliwość pójść do lasu, to to jest świetna opcja, no może niekoniecznie teraz, ale na przykład kiedy mamy wakacje, czy kiedy mamy wiosnę, to wtedy warto pójść do jakiegoś parku, do jakiegoś lasu, poprzebywać chwilę samemu, pomedytować i tak dalej i wtedy jesteś w stanie odpocząć społecznie.
Kolejnym rodzajem takiego odpoczynku jest odpoczynek duchowy i to nie ma do końca nic wspólnego z religią, bo tu nie chodzi o religię, tylko tu chodzi o coś takiego, że czasami jesteśmy przemęczeni w taki sposób, że tracimy sen, poczucie sensu tego, co robimy. Nie do końca jesteśmy w sobie w stanie znaleźć miejsce, nie do końca wiemy, co dalej robić, jesteśmy trochę przytłoczeni naszymi działaniami, tak jakby nasza dusza trochę cierpiała, nie? To wtedy potrzebujesz właśnie takiego odpoczynku duchowego. I tu znowu może pomóc Ci medytacja, wyciszenie, odizolowanie się, poszukanie sensu, poszukanie swojego dlaczego, praca troszeczkę ze sobą nad swoimi celami, nad tym, po co ja w ogóle żyję, co ja chcę osiągnąć. Takie rzeczy mogą Ci pomóc właśnie, żeby odpocząć w pewien sposób duchowo. Mamy też coś takiego jak odpoczynek sensoryczny. Odpoczynek sensoryczny to jest coś takiego, gdzie jesteś przeładowany bodźcami. My tak naprawdę nie zdajemy sobie do końca sprawy, ile bodźców dociera do nas z różnych źródeł każdego dnia. Kiedy jedziesz samochodem i poruszasz się po mieście, widzisz setki billboardów. Są sygnalizacje świetlne, są samochody oklejone, są różne znaki drogowe, docierają do Ciebie sygnały, docierają do Ciebie różne dźwięki, słuchasz radia, tam są jakieś piosenki, tam są jakieś wiadomości, zerkasz na telefon, scrollujesz Instagrama, Facebooka, coś tam, cały czas docierają do Ciebie nowe bodźce, później jesteś w pracy, rozmawiasz z różnymi ludźmi, przyjmujesz różne informacje, wykonujesz telefony, odpisujesz na maile, dochodzą do Ciebie różne reklamy, reagujesz na nie w jakiś sposób i tak dalej. Cały czas przetwarzasz. Nasz umysł nie jest przystosowany do przetwarzania takiej ilości informacji, jaką przetwarzamy dzisiaj. I nawet jeśli Twoja praca jest pracą fizyczną, to i tak na przykład słuchasz tam radia, albo rozmawiasz tam z ludźmi, albo przebywasz, dojeżdżasz do tego miejsca, widząc masę różnych reklam, wchodzisz do sklepu, tam wszędzie masz billboardy, wszędzie masz promocje i tak dalej, różne, yy, przeglądasz telefon, gdzie cały czas w mediach społecznościowych cały czas coś do Ciebie dociera, jakieś różne informacje. Więc dzisiaj jesteśmy mocno przeładowani sensorycznie i gdybym miał strzelać, to praktycznie każdy z nas potrzebuje tego odpoczynku sensorycznego. I uwaga, jak odpocząć, jeżeli jesteśmy przeładowani sensorycznie? Ograniczyć bodźce, a więc odizolować się znowu, wyjść na przykład na spacer, no tutaj akurat drzemka fajnie by mogła na to pomóc, no ale znowu odłożyć telefon i nie przeglądać mediów społecznościowych, bo one cały czas będą Cię stymulować, cały czas będą dostarczać Ci nowe bodźce, a Ty przecież chcesz odpocząć od dostarczania sobie nowych bodźców. Kolejnym rodzajem takiego odpoczynku, to już będzie szósty, to jest odpoczynek emocjonalny. Kiedy potrzebujemy odpoczynku emocjonalnego? Wtedy, kiedy sypiemy się emocjonalnie. Wtedy, kiedy nie wiadomo z jakiego powodu masz doła, kiedy czujesz się źle. Niektóre osoby takie bardziej wrażliwe mogą po prostu popłakać się bez powodu, mogą czuć takie dziwne wahania, huśtawki emocjonalne, wtedy, kiedy denerwujesz bez powodu na błahe sytuacje, zaczynasz krzyczeć, wkurzać się, wybuchać i tak dalej, wtedy potrzebujesz odpoczynku emocjonalnego. Takim rodzajem odpoczynku znowu będzie dobre w pewien sposób odizolowanie się i wyciszenie, czyli znowu medytacja świetnie może w tym pomóc, spacer na świeżym powietrzu, przebywanie wśród natury również może Ci pomóc i szczera rozmowa z kimś, na kim Ci zależy, przebywanie z ludźmi, wobec których czujesz się bezpiecznie, w których towarzystwie czujesz się bezpiecznie, gdzie możesz się wygadać, gdzie możesz zrzucić z siebie jakiś tam ciężar, to wtedy jest to świetny sposób na to, żeby uregulować te emocje. I ostatnią rzeczą, o której chciałem wspomnieć, to jest odpoczynek twórczy, czyli odpoczynek kreatywny. Odpoczynek twórczy, kreatywny to jest wtedy, kiedy jesteś twórcą i cały czas robisz pewne rzeczy, które polegają na wymyślaniu czegoś, na tworzeniu, na przykład jesteś pisarzem, cały czas piszesz, albo dzisiaj jesteś kreatorem w mediach społecznościowych i cały czas tworzysz jakieś treści, nagrywasz rolki, robisz posty, nagrywasz jakieś filmy, cały czas coś wymyślasz, cały czas coś tworzysz, piszesz komentarze, angażujesz swoją społeczność, to możesz dojść do takiej blokady, kiedy pewnego dnia będzie Ci wszystko szło dziesięć razy ciężej. To to jest znak, że potrzebujesz odpocząć kreatywnie. Potrzebujesz odpocząć kreatywnie, czyli znowu potrzebujesz zrobić taką małą pauzę po to, żeby uzupełnić to swoje źródełko kreatywności, które każdego dnia jest troszeczkę wyczerpywane przez Ciebie. Generalnie już o tym wspominałem, że kreatywność to jest taki jedyny zasób, którego im więcej używamy, tym więcej mamy, no ale zawsze jesteśmy w stanie gdzieś tam to źródełko wyczerpać, kiedy intensywnie przez bardzo długi czas pracujemy i męczymy się, żeby tworzyć cały czas coś nowego. Więc w momencie, kiedy dojdziemy do jakiejś tam blokady, mamy tą tak zwaną twórczą blokadę, to warto się znowu na chwilę odizolować, zrobić pauzę, wyjść na świeże powietrze, wyjechać na jeden, dwa dni, całkowicie zmienić jakiś kontekst, pojechać, jak to się mówi, rzucić wszystko, pojechać w Bieszczady na dwa, trzy dni i powinno być ok. Czyli po prostu potrzebujesz całkowicie zmienić kontekst, przestać tworzyć, zmienić w ogóle środowisko, zająć myśli zupełnie czymś innym i nagle nowe pomysły do Ciebie z powrotem zaczną napływać i za dwa, trzy, cztery dni z powrotem będziesz mógł wrócić do swoich zajęć. Tak więc jak widzicie, jest w ogóle siedem różnych rodzajów ym, powodów, dla których potrzebujemy odpocząć. I każdy z tych powodów mm, rządzi się swoimi prawami, bo ty, to jest inna, inny rodzaj potrzeby. W związku z czym inaczej będziemy reagować na te potrzeby, żeby odpocząć w sposób skuteczny. I o ile leżenie, drzemki, spanie czy po prostu obijanie się jest też jakąś tam formą odpoczynku, o tyle nie zawsze to jest ten odpoczynek, którego rzeczywiście potrzebujemy, a już na pewno tym, co potrzebujemy, nie jest przeglądanie mediów społecznościowych i zamulanie swojego umysłu cały czas nowymi treściami i nowymi bodźcami. I to był kolejny odcinek serii Daily trzysta sześćdziesiąt. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. No i widzimy się jutro w kolejnym odcinku. Trzymaj się, hej!